To może być końcówka dwa tysiące dwudziestego piątego. Ja o tym kiedyś mówiłem. Widziałem, że Rosja pod pretekstem, czułem to, ochrony swoich obywateli, zabezpieczenia też, uwaga, tranzytu do obwodu kaliningradzkiego, rozpocznie wręcz masowe ćwiczenia wojskowe na granicy dwóch krajów, Litwy i Polski. I te manewry dość szybko i niepokojąco nabiorą tempa. Rosyjskie konwoje wojskowe zaczną przekraczać granice Litwy, tłumacząc to misjami humanitarnymi. Rosja oskarży Litwę o blokowanie dostaw do Kaliningradu, wywołując w ten sposób kryzys humanitarny, no, co stanie się pretekstem do dalszych oczywiście działań. Litwa będzie zmuszona do szybkiej mobilizacji, ale NATO zareaguje dość powoli, bo będzie się mówić o eskalacji, taka mi myśl przychodzi, żeby uniknąć eskalacji. Ta niepewność doprowadzi do wręcz intensyfikacji rosyjskich działań wojennych, bo Rosja będzie uważała, że może, że NATO pokazuje słabość. Taka mi myśl przyszła. dwa tysiące dwudziesty szósty chyba rok. No nie trzymajmy się dat. Widziałem, że Rosja, poczułem, rozpocznie ofensywę na Estonię. Dziwnie poczułem. Nowoczesne technologie, w tym masowy cyberatak odbędzie się, którego celem będzie zniszczenie, jakby sparaliżowanie, o, tak bym powiedział, estońskiej infrastruktury i to w ciągu kilku godzin. I rosyjskie wojska wejdą na terytorium Estonii. To będzie ta narwa, o której mówiłem. Propaganda w mediach rosyjskich będzie twierdzić, że to jest, uwaga, operacja pokojowa. Zobaczycie. Mieszkańcy Estonii zostaną odcięci wręcz od reszty świata. Wśród sojuszników NATO zapanuje chaos informacyjny, który będzie sprowokowany. Myśmy sobie pozwolili. Też i w Polsce mamy agenturę wpływu rosyjską. Nie wiem dlaczego, ale poczułem, że NATO pozwoli Rosji na zajęcie strategicznych punktów. Estonia stanie się nową areną wojny hybrydowej. Taka mi myśl przychodzi. Trzeba bardzo uważać. Co jeszcze? Mam takie wrażenie, że to, co teraz do mnie przychodzi, to jest jakby zlepek moich wcześniejszych wizji, jakby takie uporządkowanie. Nie wiem, tak poczułem. Albo to będzie dwa tysiące dwudziesty szósty, albo dwa tysiące dwudziesty siódmy. Przyszło do mnie, że Rosja ogłosi aneksję korytarza I to będzie korytarz transportowy, te białe plandeki, łączący właśnie Kaliningrad z kontynentalną Rosją. I my, Polska i Litwa, będą próbować jakby temu zapobiec, temu ruchowi, ale będą jakieś, nie wiem, działania lotnicze, rakietowe też, tam, na tamten pas jakby. I Kaliningrad w tym samym czasie zostanie bardzo mocno, zobaczycie, dwa tysiące dwudziesty piąty rok to będzie bardzo mocne umocnienie Kaliningradu, jakby stworzenie z niego twierdzy. I będą mówili, że ten korytarz jest niezbędny dla bezpieczeństwa narodowego Rosji. Czuję, że będą bardzo silne akcje, akcje takie zaostrzenia sankcji na Rosję, ale Rosja pozostanie niewzruszona. Sytuacja w regionie ulegnie ogromnej destabilizacji. To do mnie, kochani, przyszło. O, zielone nudziki teraz przyszły. Myśl taka. Zobaczymy. dwa tysiące dwudziesty szósty. My, Polska, staniemy się celem rosyjskich prowokacji. Rosja, Rosja oskarży, poczułem Polskę, o prześladowanie. Naprawdę. Prześladowanie rosyjskich obywateli mieszkających w kraju i wyśle na terytorium naszego kraju tak zwane zielone ludziki, to poczułem. Albo to będzie Polska, albo Litwa, ale tak mi myśl przyszła Polska. Skądinąd? Oddziały specjalne bez oznakowań, które pojawią się, uwaga, na ulicach Białegostoku i okolicznych mniejszych miasteczek wokół Białegostoku. My będziemy zmuszeni do reakcji jako Polska, ale rosyjska propaganda będzie twierdzić jednocześnie, że Rosja jedynie broni swoich obywateli, a NATO znajdzie się w bardzo trudnej sytuacji, balansując między eskalacją a koniecznością obrony sojusznika. Zobaczycie, że będzie bardzo dziwna, dziwna sytuacja. Co jeszcze?